Holy fucking shit!
Siemanko ludzie, z tej strony Frodo i witam was w nowym, specjalnym odcinku do Team Fortress dwa, a mianowicie odcinku halloweenowym. To właśnie dzisiaj, trzydziestego października dwa tysiące czternastego roku, zawitał do nas nowy update halloweenowy, czyli mój ulubiony typ update'ów do Team Fortress dwa, ponieważ moim zdaniem zawsze one przynoszą najwięcej zabawy, dodają najciekawsze funkcje oraz najbardziej interesujące czapki. No i generalnie w tegorocznym Halloween spotykamy się na mapce The Doomsday, a dokładniej odma-, odmianie map tej mapki, yy, czyli mapki z Pyromanii, w której musimy dopchać, na, raczej wziąć Intela i donieść go, yy, na samą górę wieży. Yy, tym razem zostały tutaj podmienione teksturki, na przykład zamiast tej wieży, zamiast rakiety mamy tutaj taki dzwon, yy, no i generalnie całe właśnie tutaj, cała mapka jest ustylizowana na wesołe miasteczko, a to jest Merasmus, którego mogliśmy już poznać, yy, w Halloweenie dwa tysiące trzynastego, yy, roku. Yy, No i tym razem, w tegorocznym Halloween, nie walczymy z żadnym bossem, natomiast rywalizujemy z graczami z przeciwnej drużyny, yy, po doniesieniu właśnie biletów, nie Intela, tylko tym razem biletów na, y, szczyt tej, tego oto dzwona. Y, jak będziemy ryz-, rywalizować, to się już niedługo dowiecie. Y, a tymczasem mogę jeszcze podać takie małe dodatki, jakie wprowadzą tutaj w Halloween, które są inne od, y, rzeczy, jakie były w poprzednich latach. Jedną z tych zmian jest to, że teraz, y, nie będziemy już na mapce znajdować żadnych giftów, czyli prezentów i dropić z nich czapek. Natomiast to od razu po odpaleniu gry podczas eventu otrzymujemy kociołek, z którego odpakujemy trzy, y, losowe czapeczki z tegorocznego Halloween. Y, ogólnie dodano ich pięćdziesiąt, mniej więcej pięćdziesiąt dodatków i czapeczek. Tak więc, y, no dość sporo nowych, innowacyjnych czapeczek. Y, Poza tym, mm, że drop-, dostaniemy taką, taki kociołek na początku, y, od razu po połączeniu gry, możemy również znaleźć drugi taki kociołek. Ja już go znalazłem i otworzyłem. Tak więc łącznie możemy znaleźć tutaj dwa kociołki i z każdego wypadną po, y, trzy czapki, co łącznie da nam sześć czapek. Y, obecnie jestem jeszcze nowy w tym temacie halloweenowym, dlatego nie wiem, jak to działa i nie wiem obecnie, jak zdobyć, y, większą ilość czapek. Czy nie da się już ich zdobyć, czy trzeba otwierać skrzynki. Y, I właśnie to, co też było dość oczywiste, to dodano również do tego update'u skrzyneczki. Y, dodano chyba dziewięć skrzynek, czy coś takiego. Yy, Każda skrzynka jest odpowiadająca do s-, jednej klasy, czyli mamy właśnie, wiadomo, dziewięć skrzynek i d-, każda skrzynka odpowiada jednej klasie, czyli będą tam przedmioty, yy, dotyczące pojedynczej klasy. Ja już otworzyłem również jedną taką skrzynkę, właśnie teraz będziecie mieli, yy, odcinek, o Jezu, teraz będziecie mieli filmik, w którym to robię.
Yy, no i tam dropnąłem jakiegoś miska, całkiem spoko do solda. Niestety będziemy, stety lub niestety będziemy mogli go używać tylko podczas Halloweenu. Yy, no wiadomo, zawsze daje to jakiś tam klimacik halloweenowy. Yy, poza tym dla starszych graczy yy, również przyznawana jest tutaj od razu po połączeniu gry Księga Czarów. Yy, jest to powtórka z dwa tysiące trzynastego roku, czyli na mapce możemy znajdywać różne zaklęcia i używać ich yy, strzałem alternatywnym. Yy, są to różnego rodzaju teleporty, podpalenia i różne takie duperele. Yy, to, co mi się najbardziej podobało w dwa tysiące trzynastym roku, tak więc bardzo fajnie, że nadal zachowali tą tradycję. No a obecnie to już jest chyba wszystko z takich głównych tutaj zmian halloweenowych, poza tym, że jeszcze oczywiście nie wiemy, co się stanie, gdy doniesiemy tego Intela, czy też bilety na górę. Yy, to, co jeszcze dodano z takich fajnych funkcji mapowych, to to, że... O Jezu, chwilka. O, tutaj na środku mapki mamy taki wielki młot i po naciśnięciu tego przycisku on uderza w ziemię i podbija wszystkich pobliskich ludzi w powietrze. Bardzo fajny y, efekt, ja już zrobiłem parę skillowych i fajnych akcji dzięki temu młotowi i możecie również sobie popróbować. Dobra, a tymczasem naszym zadaniem będzie doniesienie bilecików do dzwona, przez co odpalimy bardzo fajny, alternatywny świat, również z nowymi pomysłami w tym roku. Nie będziemy walczyć tam z żadnym bossem, natomiast będziemy tutaj rywalizować z graczami z przeciwnej drużyny, a w jaki sposób to już zaraz się dowiecie. I właśnie teraz nasza drużyna donosi bilety na szczyt wieży, a co się stanie po tym spełnieniu celu możecie już zaraz zauważyć. Powiem wam tylko, że pomysł jest bardzo innowacyjny i interesujący ze strony Valve'a. Jak widzicie, teraz nad mapą rozprzestrzeniła się, rozprzestrzenił się taki grzmot i przenosimy się do świata alternatywnego, w którym jeździmy sobie gokarcikami z wesołego miasteczka. No i możemy się przenieść tutaj do jednego z trzech y, typów gry. Y, zawsze po spełnieniu celu mapy Doomsday właśnie pojawimy się w takich gokarcikach, natomiast mamy tutaj jedną z trzech możliwych mapek. Y, tym razem trafiło się na piłkę nożną, czyli że musimy trzy razy wepchnąć tą oto wielką piłkę do tej jamy, którą tam widzicie. Tam mamy czerwoną, czyli naszą, a tam jest niebieska. No i oczywiście musimy spróbować trzy razy dopchnąć piłkę. Gdy już ją dopchniemy, to wygramy. Czyli takie po prostu zabawy na gokartach. Oczywiście przy tym możemy spychać przeciwników yy, z mapki, uderzając ich lub używając różnych yy, czarów, które również możemy tutaj znaleźć w czterech punktach na mapce. O, jak mogliście zauważyć przed chwilą właśnie ładnie wypchnąłem kolesia, tylko że yy, użył przyspieszenia. Yy, każdy gracz właśnie posiada takie przyspieszenie na gokarcie, klikając prawy przycisk myszy i jest jeden jeden, dobrze. Gramy do trzech. Tak więc naprawdę jak zobaczyłem pierwszy raz tą rzecz, to się bardzo zdziwiłem, jak po prostu Valve'owi przyszło do głowy coś takiego, chyba że to jacyś użytkownicy może podesłali ten pomysł czy coś.
Natomiast bardzo śmieszny, yy, no i innowacyjny przede wszystkim, nowy, fajny, ciekawy pomysł. Yy, właśnie to, co jest tutaj innego, to że nie walczymy już z bossem, tak jak to było w poprzednich latach na Halloween, yy, tylko po prostu właśnie mamy takie minigierki. Yy, możliwe, że w tym odcinku pokażę wam jeszcze jedną z tych minigierek, na pewno, a, natomiast na pewno nie pokażę wam wszystkich trzech, ponieważ yy, no warto, żebyście sami sobie to sprawdzili. Ale mamy tutaj między innymi właśnie grę w piłkę nożną, yy, zapadające się platformy, czyli że będziemy musi-, mieli podświetloną platformę, na którą musimy stanąć, yy, oraz na niej przetrwać, a, a cała reszta się, yy, zapadnie. Yy, oraz mamy tutaj zbieranie punktów, czyli jakby jest taki tor podobny do jakiegoś Mario Karta czy coś takiego i musimy zbierać punkciki, które będą wypadać z przeciwników. To, co jest jeszcze fajne dodane w tegorocznym Halloween, to że gdy jesteśmy tym duszkiem, bo umrzemy, to możemy dotknąć naszego sojusznika, po czym odrodzimy się ponownie, więc gra nie będzie nasza polegała już tylko na oglądaniu, y, reszty graczy. No i oczywiście bardzo dobrze jest to stworzone, ponieważ nie wyobrażam sobie, jakby na przykład zostało trzech ostatnich graczy i oni by się zmagali tutaj, yy, z wepchnięciem tej piłki do bramki. Yy, poza tym jeszcze z takich małych dodatków to dodam tutaj również nowe czary w n-, nowe czary w tegorocznym Halloween. Yy, na przykład tak jak teraz widzicie w lewym dolnym rogu mam taki spadochron. Yy, spowoduje on wysokie wybicie mnie w powietrze. Oj, jeszcze musimy wypchnąć tą piłkę, żeby wygrać. Yy, będę wysoko wybity w powietrze, przez co będę mógł z powrotem powrócić na mapkę, gdy mnie wypchnie jakiś przeciwnik. Może zaraz wam to zaprezentuję. Natomiast na razie przydałoby się... O, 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 może będzie jakaś akcja. Dośrodkowanie. Musimy się tutaj postarać. Kurczę, bardzo wyrównana gra. O, widzieliście jak tutaj yy, przyrąbałem przeciwnikowi. A, to co jeszcze mogę wytłumaczyć, bo ponieważ może być to dość nieczytelne. Yy, widzicie jeszcze w lewym dolnym rogu mamy procenty naszego gokartu. O, niestety przegraliśmy trzy do jednego. Yy, mamy, mieliśmy tutaj przed chwilą takie procenty w lewym dolnym rogu, oznaczają one nasze zdrowie gokarta. Yy, jeśli dostajemy obrażenia od przeciwników, czyli zostaniemy uderzeni właśnie tym prawym przyciskiem myszy, to tracimy procenty, a gdy my uderzymy i zaatakujemy przeciwnika, to je otrzymujemy. No i wydaje mi się, że to na tyle z tego update'u. Nie będę już więcej wam tutaj opowiadał, mogę jeszcze tutaj ewentualnie zaka-, zatańczyć kongę. I zachęcam was do grania w tym update'cie, ponieważ jest on tylko do dwunastego listopada, tak więc mamy dwa tygodnie na korzystanie z tego eventu. Yy, Poza tym pamiętajcie również, że możecie sobie wchodzić na mapki z poprzednich pięciu lat Halloween i zbierać sobie prezenty, które tam występują. Yy, przede wszystkim dla nowych graczy, którzy jeszcze nie grali w, w Team Fortressa w poprzednich latach, to może być dość ciekawa opcja, ponieważ możecie sobie pozbierać różne ciekawe czapeczki, które będziecie mogli potem nawet w roku z-, y, nosić na specjalnych, y, dedykowanych na to serwerach. A tymczasem ja się z wami żegnam i co? Dziękuję za oglądanie, tu był Frodo i na razie!